Piotr jako dziecko miał talent do wielu dyscyplin sportowych. Był ruchliwym i zwinnym chłopcem, jednak początkowo słabszym fizycznie od rówieśników. Od najmłodszych lat cechowała go niekonwencjonalna technika podczas gry w piłkę nożną. Data i miejsce urodzenia. 20 maja 1994 roku, 29 lat, Ząbkowice Śląskie. Zieliński występuje w Napoli od 8 lat. Rozegrał tam 335 spotkań, strzelił 50 goli i miał 45 asyst. Pomocnik ma za sobą bardzo dobry 2023 rok. Był ważnym elementem drużyny, która po 33 latach zdobyła Mistrzostwo Włoch. A jednak zwrot akcji? Tak mają traktować Piotra Zielińskiego w Napoli. Z jakiego klubu jest Piotr Zieliński? Przenosiny Piotra Zielińskiego z SSC Napoli do Interu Mediolan wydają się kwestią czasu. Szef lidera Serie A, Giuseppe Marotta, potwierdził to wprost. Napoli pogratulowało Piotrowi Zielińskiemu. Życzymy mu dobrego klubu, a jak wy myślicie, czy dobrze robi, dajcie znać w komentarzu.